Witajcie w odcinku szesnastym mojego Vlogmasa. Tak, odcinek szesnasty właśnie wbija na kanał. E, tak, i to jest odcinek szesnasty, który teraz nagrywam. No. Dzisiaj czeka mnie wizyta ów, dzisiaj czeka mnie własna wizyta w jednym miejscu. Nie powiem gdzie, ale nagram siebie, nagram Vlogmasa ciąg dalszy po, po tym. Pewnie widzicie już po, po tym. No dobra. Tak. Już mamy szesnastego grudnia. No i ja nagrywam Vlogmasa. No to się świetnie składa, bo urodziny moje niedługo. Tak. Za tydzień. No. I najlepsze jest to, że może Paula przyjedzie. Bardzo na to wyczekuję. Już tak długi czas. A poznałem Paulę w dwa tysiące dziewiętnastym roku dzięki YouTube'owi. Tak. Ona kręci filmy, ja kręcę filmy. Mamy wspólne zainteresowania. I ona nawet doceniła to, że ja się modelarstwem interesuję. Tak. I powiedziała na mnie przyjacielu. No. To się cieszę, że mam przyjaciółkę. I mam nadzieję, że się niedługo z nią spotkam, bo Paula to moja przyjaciółka i jednocześnie wybranka serca. Tak. A teraz trochę na pendrive danych rzucam. Tak. Mamy jak widać już rano, widno, ósma rano, dzień szesnastego grudnia. Tak. No. To idziemy postawić na nogi moją mamę. Sprawdzimy, czy już wstała.
<laughs> No bo miałeś do banku dzwonić, do bank, do tej, do tam dzwonić, gdzie miałeś zadzwonić. No, tak. Ojej, ale jasny ekran był. Kurce blade. Odsłonię okno i wam pokażę, jak się od pierwszej edycji Vlogmasa. Patrzcie. Pomyśleć, jest dwa lata temu tego nie było tutaj. Była zupełnie inny dasek. A tam, tam co roku walne zgromadzenia organizuje administracja. Ja tamtędy wszedłem do... na początku grudnia na iluminację. Tak. Tutaj mamy airfryera. Tak. Hof. Hofen. Airfryer jest nieużywany, był jeszcze mama musi go obsłudze. Tak. No. A teraz idziemy. A pamiętacie tutaj? Jak rok temu pralka lała wodą? Temu było. No dobra, to siadam już tutaj. Jest to odcinek szesnasty mojego Vlogmasa. Tak. Ja na ty tutaj. Oczywiście teraz to są już zwiędłe. O, to mamy tramwaj. Mamy pudełko od mojej ładowarki procesorowej od samochodu R C. O, jak widzicie. Ta ładowarka jest gdzieś w szafce. Przygotowana na, na czas, kiedy będę ładował akumulatory. Chociaż będę musiał dokupić akumulatory chyba na wiosnę sobie do modeli L C. No. Ludzie się na święta sykują. O, tam stoi Toyota taka jak ma Paula. Chociaż tego nie widać, ale... O! Idzie świąteczny tramwaj. Tak. Na moim kanale YouTube można zobaczyć ten tramwaj.
No i już jestem. I, i to jest ostatni odcinek szesnasty mojego Vlogmasa. Tak, więc do jutra.